Siejmy kwiaty w tym ogrodzie, siejmy kwiaty, bawmy się. Wszyscy razem siejmy więc. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Najpierw zróbmy pięć dołków, nasionka wrzućmy. Ile nasionek posiejemy więc? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Zakopmy je, zakopmy je, podlejmy wodą nasionka te. Ile kwiatów wyrośnie więc? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Siejmy kwiaty w tym ogrodzie, siejmy kwiaty, bawmy się. Wszyscy razem siejmy więc. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Nasionek więcej znalazł jeż, wykopmy dołków pięć. Ile nasionek posiejemy więc? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Zakopmy je, zakopmy je, podlejmy wodą nasionka te. Ile kwiatów wyrośnie więc? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tak! Siejmy kwiaty w tym ogrodzie, siejmy kwiaty, bawmy się. Wszyscy razem siejmy więc, do dziesięciu ze mną licz. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Siejmy kwiaty w tym ogrodzie, siejmy kwiaty, bawmy się. Wszyscy razem siejmy więc, do dziesięciu ze mną licz. Siejmy kwiaty w tym ogrodzie, siejmy kwiaty, bawmy się. Wszyscy razem siejmy więc, do dziesięciu ze mną licz.